Odwiedzamy jako laureatów i zwycięzców tego konkursu. Krótko na początek pani minister Marlena Maląg.
Szanowny Panie Pośle, jesteśmy tutaj razem z Panem Posłem, Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Nieprzypadkowo jesteśmy w Pleszewie. Pleszew to miasto, które jest wśród 5 laureatów konkursu Samorząd Pro Familia. Dlaczego to takie ważne, jeżeli mówimy właśnie o samorządach i pokazujemy politykę prorodzinną państwa? Od ponad 5 lat budujemy przede wszystkim Polskę szczęśliwych rodzin. Stwarzamy liczne programy i je realizujemy skutecznie, aby przede wszystkim podnieść godność polskim rodzinom, aby spowodować i zawrócić trendy demograficzne, aby wyjść z pułapki demograficznej, w której jesteśmy. I w każdym momencie, kiedy mogę o tym mówić, przede wszystkim chciałabym przypomnieć, że sztandarowy program Rodzina 500+, Dobry Start, Maluch Plus, ale także program Mama 4+ i inne programy, które są dedykowane do rodzin z małymi dziećmi, są bardzo ważne ze względu na to, aby zmienić sytuację podejścia do rodzin. My to robimy skutecznie, ale aby to stworzyć, to przede wszystkim jest zbudowanie szerokiej koalicji, robienie dobrego klimatu wokół rodzin, tej kultury polityki prorodzinnej. Tworząc tą szeroką koalicję, to są oczywiście inicjatywy rządowe, zabezpieczone pieniądze, ale także to jest współpraca bardzo ścisła i bardzo efektywna zarówno z trzecim sektorem poprzez realizację konkursu skierowanego dla NGO-sów, po pierwsze Rodzina. Włączyliśmy również do kolejnej edycji i stworzyliśmy nowy konkurs dla samorządów Pro Familia. Będziemy kolejne zadania podejmować dla pracodawców. A więc ta koalicja to jest rząd, samorząd, to są organizacje pozarządowe i to są pracodawcy. I tworzenie tego dobrego klimatu wokół rodziny będzie kontynuowane. Ono zostało dalej zaplanowane w programie Polski Ład. Polski Ład, który zawiera konkretne rozwiązania, bo co jest młodym ludziom potrzebne, aby decydować się wchodzenie w związek małżeński, podejmowanie decyzji o tym, aby się rodziło pierwsze i kolejne dzieci. Potrzebna jest stabilna, konsekwentna polityka, przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa dla rodzin i w zakresie polityki mieszkaniowej, w zakresie polityki podatkowej, w zakresie przede wszystkim stabilnej, bezpiecznej pracy, ale także opieki nad dziećmi. I kiedy te komponenty zostaną wykonane, a wsparcie finansowe, jak już wielokrotnie mówimy, jest bardzo duże, bo ponad 150 miliardów złotych do polskich rodzin od początku programu Wszystkich tych programów trafiło. Kolejne wsparcia, które proponujemy w Polskim Ładzie, to są mieszkania z zabezpieczonym wkładem własnym do 100 tysięcy złotych, z elementem, takim czynnikiem pronatalistycznym, a więc ten wkład własny będzie mógł być umarzany, jeżeli urodzi się drugie i kolejne dziecko. Ale także opieka nad dziećmi do lat 3. W Polsce mamy długi urlop rodzicielski, roczny, jest to bardzo długi urlop, jeżeli porównamy na tle państw europejskich. Natomiast kolejny etap opieka nad dziećmi do lat 3, a więc tworzenie opieki instytucjonalnej, takich jak żłobki w ramach programu Maluch Plus, jest realizowane. Dziś mamy około 200 tysięcy miejsc, ponad 25% użłobkowienia. Program będzie jeszcze rozbudowywany. Przez naszą kadencję ponad 2 miliardy 100 milionów złotych zostało przeznaczone w ramach tego programu na tworzenie i utrzymanie miejsc. Budżet programu od kolejnego roku to będzie rocznie prawie 1,5 miliarda złotych, a więc trzykrotnie zwiększony z 450 milionów, aby przede wszystkim zaspokoić potrzeby rodziców. Ale kolejnym właśnie całkowicie nowym instrumentem będzie rodzinny kapitał opiekuńczy, a więc świadczenie, które będą mogli otrzymywać rodzice, którzy mają dzieci, które ukończyły 12 miesiąc życia do 36 miesiąca życia, 12 tysięcy. Można sobie podzielić przez rok otrzymywania tego świadczenia lub w cyklu dwuletnim, w zależności jak rodzice zdecydują. Ale oczywiście jeszcze jest potrzebna stabilna praca, praca, która daje możliwość elastycznego czasu pracy i te rozwiązania wszystkie z Polskiego Ładu zmieszczą się też w potężnym dokumencie, pierwszym dokumencie, którym rząd polski przedstawia do konsultacji, do rozmowy z Polakami, to jest strategia demograficzna 2040. Już pan premier Mateusz Morawiecki wielokrotnie zaznaczał, zarówno w strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju, ale także w swoim expose o roli polityki demograficznej. I strategia właśnie pokazuje kierunki, w jakich powinniśmy iść, które są bardzo ważne, a więc wspieranie rodzin, eliminowanie barier, które nie pozwalają podjąć decyzji o tym, aby rodziły się dzieci, ale także spójna polityka, ta wspólna polityka rządowa i samorządowa. I właśnie tu chciałabym bardzo podziękować panu burmistrzowi, że zdecydował się pokazać politykę prorodzinną realizowaną w samorządzie w Pleszewie, bo to jest bardzo ważne, abyśmy w tej koalicji mieli samorządowców, którzy zdają sobie w pełni sprawę, że realizowanie polityki prorodzinnej i tworzenie strategii prorodzinnej na swoim terenie jest ważne, gdyż to właśnie tutaj najbliżej samorządowcy znają z jednej strony potrzeby, ale także wyludnianie się I coraz mniejsza liczba mieszkańców powoduje kłopoty danego terenu, danego samorządu, bo możemy sobie budować piękne żłobki, przedszkola, pięknie inwestować w infrastrukturę, natomiast jeżeli nie podejmiemy konkretnych działań, które związane są z niwelowaniem skutków polityki demograficznych, inaczej będzie to sytuacja bardzo trudna. Przypomnę, że dane, które są opublikowane przez ONZ, pokazują, że Polska w 2100 roku, jeżeli nie byłyby podjęte działania związane z niwelowaniem skutków i wyjścia z pułapki demograficznej, mogłaby się naprawdę skurczyć do 16 milionów. My te działania jak najbardziej prorodzinne podejmujemy. To właśnie są wszystkie programy, które realizujemy i teraz włączamy samorządy, za co dziękuję panu burmistrzowi. Tutaj przede wszystkim samorząd Pleszewa wyróżnił się taką kompleksową polityką prorodzinną, nastawioną też na mieszkalnictwo. Miałam też okazję dzisiaj oglądać i tą właśnie politykę mieć przedstawioną. To pokazuje, że właśnie samorząd, myśląc o swoich mieszkańcach, o ich przyszłości, razem z rządem realizuje tą spójną politykę demograficzną. Ale myślę, że pan poseł Jan Mosiński tutaj uzupełni, bo razem działamy właśnie po to, aby przede wszystkim w tej polityce prorodzinnej i szerokim rozwoju naszego regionu troszczyć się o mieszkańców. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo, pani minister. Bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Jana Mosińskiego.
Krótko, szanowni państwo, pani minister jak zwykle z pasją opowiada o tych planach, które te plany są jakby no jej dzieckiem też, jest głównym architektem tych wszystkich rozwiązań, które powstają w ministerstwie, a później są realizowane w życiu. Ja się bardzo cieszę jako parlamentarzysta, jako poseł Prawa i Sprawiedliwości, że pani minister niejako w centrum swojej działalności stawia rodzinę i politykę prorodzinną, prorozwojową, prodemograficzną, bo to jest ważne, biorąc pod uwagę państwowość polską. My musimy jako państwo być państwem silnym, też populacyjnie licznym i te wszystkie programy, o których pani minister była uprzejma wspomnieć, też temu służą. Dzisiaj mieliśmy też możliwość obejrzenia kilku bardzo ciekawych miejsc w Pleszewie, za co dziękuję panu burmistrzowi, jego zastępcom. Pięknie zrewitalizowany dworzec, gdzie też widać te akcenty polityki prorodzinnej. Wspaniała czytelnia dla małych dzieci, biblioteka dla małych dzieci, oczywiście dla dorosłych również, ale to wszystko pięknie połączone w takie dobre centrum, gdzie no, emanuje ta bliskość, ta wielokulturowość też i też ta prorodzinność. Cieszę się bardzo również, że Pleszew jest na mapie jako jedno z pierwszych miast tego turu pani minister po Polsce, gdzie właśnie pokazujemy te dobre też relacje między samorządem a Ministerstwem Rodziny i Polityki Społecznej. To jest ważne i cieszę się tutaj, że też wybrzmiała ta kontynuacja działań ze strony pani minister, między innymi w kontekście też Polskiego Ładu, bo tam też są środki, które będzie można angażować do tej dobrej współpracy z samorządami. Samorząd pleszewski jest dobrym samorządem, posiada dobrych gospodarzy. To też cieszy, bo ważne jest, aby środki, które są delegowane, desygnowane, trafiały w godne ręce, a te pieniądze faktycznie na tę politykę prorodzinną, prorozwojową tutaj w Pleszewie trafiają faktycznie w godne ręce. To nie jest kurtuazja z mojej strony. Ktoś, kto mnie zna, wie, że nie jestem skłonny do takiego pochlebstwa bez podstaw. Tutaj po prostu stwierdzam fakty. Ta polityka prorodzinna jest dobrze realizowana w mieście Pleszewie, oby tak dalej. Gratuluję władzom samorządowym. Dziękuję pani minister również za to spotkanie dzisiejsze. Dziękuję państwu.
Bardzo dziękujemy. O zabranie głosu proszę pana burmistrza pierwszego z naszego turu samorządu Pro Familia, pan burmistrz Arkadiusz Ptak.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że po pierwsze Pleszew dostał wyróżnienie, nagrodę. Po wtóre, że rzeczywiście ten tour, jak pan poseł mówił, rozpoczyna się tu w Wielkopolsce, w Pleszewie. I rzeczywiście chcę podziękować tym wszystkim, którzy wspólnie, razem ze mną, z moimi najbliższymi współpracownikami tworzą politykę prorodzinną. Od żłobków, przedszkoli, a przypomnę, że dostęp do tych instytucji jest powszechny, poprzez całą ofertę kulturalną, rekreacyjną, no i całe wdrażanie idei miasta kompaktowego, miasta 15 minut, bo jak Państwo zauważyliście, w ciągu 15 minut w Pleszewie albo rowerem, albo na pieszo można załatwić, można iść do szkoły, do przedszkola, do instytucji kultury i choćby do tego parku miejskiego. I to jest idea naszego miasta, miasta kompaktowego, miasta 15 minut, która będzie wdrażana w najbliższym czasie. Ja się cieszę, że mamy okazję realizować wiele ciekawych planów, bo rzeczywiście kwestia demografii to uważam, że jest w chwili obecnej największy problem. Myślę, że nie tylko Polski, ale starego kontynentu. Bez zmiany podejścia do polityki demograficznej rzeczywiście proces depopulacji, który dotyka w zasadzie wszystkie miasta w Polsce, bo jeśli popatrzymy na mapę demograficzną Polski, widzimy, że ten problem dotyka w zasadzie oprócz 5, 6 ośrodków miejskich, w zasadzie dotyka wszystkich. I bez tych działań, różnych działań, bo te działania muszą być podjęte na różnych płaszczyznach, tego procesu się na pewno nie zahamuje. Jeśli my mówimy o tym stopniu zastępowalności społeczeństwa na poziomie 2,1, a w chwili obecnej jest około 1,4, to rzeczywiście wyzwanie w ciągu dekady dwóch, trzech jest olbrzymie. Ja tyle, myślę, bo jakbym mógł, to z półtorej godziny mógłbym mówić na temat polityki prorodzinnej, społecznej, demograficznej, ale myślę, że nie o to chodzi. Wszyscy się spotkaliśmy po to, żeby zobaczyć szczęście, uśmiech na twarzach najmłodszych mieszkańców miasta i gminy Pleszew, którzy zaczęli dzisiaj wakacje. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, panie burmistrzu. Tym kończymy i zapraszamy do korzystania z atrakcji.